Szczęść Boże! 1 marca i przez kilka następnych dni trzeci raz obchodziliśmy Święto Państwowe Narodowy Dzień Pamięci Żołnierzy Wyklętych. Święto to zawdzięczamy inicjatywie oddolnej środowisk patriotycznych, którą podjął ówczesny prezes Instytutu Pamięci Narodowej Janusz Kurtyka. Prezes Kurtyka z kolei zainteresował tą propozycją świętej pamięci prezydenta Lecha Kaczyńskiego, który w lutym 2010 roku, krótko przed śmiercią w Smoleńsku, wystąpił do Sejmu poprzedniej szóstej kadencji z projektem ustawy ustanowienia na dzień 1 marca każdego roku Święta Państwowego właśnie pod nazwą Narodowego Dnia Pamięci Żołnierzy Wyklętych. Przez cały rok projekt przeleżał w Sejmie. Uchwalono tę ustawę dopiero 3 lutego 2011 roku, ale spośród głosujących pięciu posłów z Platformy, to jest aktor z Krakowa Jerzy Fedorowicz, Alicja Olechowska, Leszek Korzeniowski, Jan Rzemełka i Jadwiga Zakrzewska oraz jeden poseł z SLD, jak też dwóch posłów niezrzeszonych, to jest reżyser ze Śląska Kazimierz Kutz i Andrzej Celiński, głosowali przeciwko corocznemu czczeniu ofiary krwi około 100 tysięcy pomordowanych za walkę o wolną Polskę żołnierzy antykomunistycznej konspiracji. Ponad 20 tysięcy poległo w walce czynnej z bronią w ręku. Ziemie, zwłaszcza południowo-wschodniej Polski, lasy i katownie w różnych ukrytych miejscach są jedną wielką mogiłą z wieloma nieodkrytymi jeszcze grobami, których lokalizację zamilczano, ukrywano i zakłamywano. Tak często dzieje się jednak do dziś. Święto bohaterów antysowieckiego, antykomunistycznego podziemia powoli jednak wraca, ale wraca głównie ze społecznych, oddolnych, obywatelskich inicjatyw, harcerzy, weteranów i ich rodzin, grup rekonstrukcyjnych, środowisk patriotycznych, młodzieżowych, grup kibiców czy z inicjatywy niektórych samorządów. Oddolne, często żywiołowe, spontaniczne zainteresowanie prawdziwą historią Polski, inspirowane wcześniej przez świętej pamięci Lecha Kaczyńskiego jako prezydenta Warszawy, a potem już jako prezydenta Polski, daje najlepszą gwarancję, że niepodległościowa sztafeta polskich pokoleń nie zostanie zerwana. Jest to tym bardziej ważne, że obecne władze państwowe Polski, szczególnie Platforma Obywatelska, ale też SLD czy Ruch Palikota, bojkotują w praktyce to niepodległościowe święto, podobnie jak niedawne obchody 150. rocznicy wybuchu Powstania Styczniowego. Ich przedstawiciele w społecznych obchodach nie brali udziału, ale nie ma się co dziwić, skoro przykład dał sam premier Tusk, szef Platformy, który udziału w obchodach tego patriotycznego święta wskazującego na barbarzyństwo żołnierzy i służb bezpieczeństwa ZSRR oraz polskich komunistycznych PRL-owskich pomocników z UB, ZOMO, PZPR i innych struktur nie wziął. Premier hołdu żołnierzom niezłomnym nie złożył. Wzorem premiera z PO święto bojkotowali i w organizacji przeszkadzali różni terenowi działacze Platformy Obywatelskiej czy SLD. Na przykład w Olsztynie radni PO i SLD odmówili uczczenia generała Augusta Fieldorfa Nila.
Bojkot tego arcypolskiego święta, bojkot uhonorowania śmierci tysięcy polskich patriotów i dziesiątków tysięcy represjonowanych za miłość do Boga i do Polski, bojkot przez PO i SLD, czyli faktycznie przez obecne władze państwowe, centralne i samorządowe, sprawił, że udział w obchodach Dnia Żołnierzy Niezłomnych traktowany był często przez wielu zdziwionych tym uczestników, ale czasem i zdezorientowaną policję, jak udział w manifestacji antyrządowej. Zamieszanie i dezorientacja związane ze świętem antykomunistycznego podziemia wynika również z tego, że równolegle nadal polskich żołnierzy niepodległościowych często nazywa się w mediach faszystowskim podziemiem lub faszystowskimi bandytami. Nadal równocześnie jednego dnia jedni, na przykład prezydent państwa, składa kwiaty pod pomnikiem oprawców polskich, najeźdźców, morderców kwiatu polskiej młodzieży, to jest pod pomnikiem rosyjskich bolszewików w Ossowie, którzy szli w 1920 roku po trupie Polski w głąb Rosji, lub w Warszawie, na Pradze, jak pani prezydent Warszawy Hanna Gronkiewicz-Waltz broni pomnika tzw. czterech śpiących sowieckich żołnierzy, morderczo okupujących po 1944 roku Polskę do 1989 roku. W tym samym czasie, drugiego dnia, czasem te same osoby nawet, jak prezydent Warszawy Hanna Gronkiewicz-Waltz, składają jak gdyby nigdy nic kwiaty powstańcom Warszawy, których wymordowanie Rosjanie właśnie umożliwili, czekając na prawym brzegu Wisły, aż się powstanie wykrwawi. Po upadku powstania Rosjanie i ich polscy pomocnicy komunistyczni, PPR-owcy, PZPR-owcy dobijali resztki polskich żołnierzy podziemia w warunkach wszechogarniającego terroru. Do dziś w wielu miastach hołdy odbierają oprawcy i mordercy komunistyczni, także z okresu lat 44-63, to jest z okresu walki z polskim podziemiem niepodległościowym i antykomunistycznym. A ulice i pomniki nazywa się właśnie imionami właśnie tych oprawców komunistycznych. Hołd prawdziwym bohaterom oddajemy w zasadzie wbrew obecnej władzy, która najwyraźniej polskości nie czci. Obecna władza nie lubi Polski. Stworzona przez władze państwowe atmosfera, jej nastawienie ośmieliły antypolskie lewackie bojówki, jak na przykład Antifa w Lublinie. Jedna z tych bojówek właśnie w Lublinie, uzbrojona w noże, butelki, gaz i pałki, napadła i pobiła uczestników marszu ku czci niezłomnych. Tylko w atmosferze oficjalnej pogardy dla polskiego patriotyzmu możliwe też było zniszczenie pomnika Danuty Siedzikówny Inki, bohaterki, wielkiej patriotki zamordowanej przez Polski Urząd Bezpieczeństwa. Pan profesor Krzysztof Szwagrzyk, pełnomocnik prezesa Instytutu Pamięci Narodowej do spraw poszukiwania miejsc pochówku ofiar terroru komunistycznego, wprost mówi o toczonej cały czas, również dzisiaj, mimo formalnie obowiązującego święta państwowego, walce z żołnierzami wyklętymi. Podważa się ofiarność, męstwo i patriotyzm żołnierzy wyklętych, walczących z komunistycznymi namiestnikami. Odmawia się im, mimo ich święta, należnych im honorów. Zniesławia się ich. To, co dzieje się przy okazji polskich świąt dotyczących zdarzeń historycznych, to jest schizofreniczne, dwutorowe, wzajemnie znoszące się emocje i sympatie z jednej strony środowisk patriotycznych, a z drugiej strony władz publicznych, pokazuje, jakim błędem lub celowym działaniem był brak moralnej i historycznej oceny okresu lat 44-89. Dziś naszym zadaniem jest przełamywanie tej grubej kreski ciągle chroniącej przestępców i zbrodniarzy. Odkrywajmy więc sami polskie dzieje, losy i ofiary polskich patriotów. Oddawajmy im należny hołd, mimo, a może tym bardziej, że dzisiejszy układ władzy, jak wiele na to wskazuje, hołdu polskim bohaterom oddawać nie chce. Szczęść Boże!